Myślę, że w bardzo dużym stopniu. To zarówno jeśli chodzi o sprzedawców, jak i e, platformy w naszym przypadku. Myślę, że przyczyniła się w dużym stopniu do personalizacji, zarówno jeśli chodzi o prezentację oferty, dobór produktów na ścieżce zakupowej kupującego, jak i o obsługę klienta, e, dając możliwość automatyzacji tego procesu, e, odciążenia procesów ludzkich, w tym wkrótce myślę, że to dwie główne rzeczy, które e, przychodzą mi na myśl w pierwszej kolejności. Łatwość e, dokonania zakupu. Myślę, że to jest e, jeden z pierwszych faktorów, e, czyli to, w jaki sposób my ułatwimy przejście tej ścieżki zakupowej klientowi, e, w jaki sposób zapewnimy mu kanały dostępu do oferty, czyli dużą rolę tutaj odgrywają aplikacje, ich design, e, możliwość e, łatwych zwrotów, e, komunikacji z e, platformą sprzedażową czy, czy sklepem internetowym. E, No i oczywiście programy lojalnościowe, czyli to, co klient może otrzymać w zamian za dokonywanie zakupów e, w danym miejscu. Mhm, Myślę, że głównie przez personalizację. E, Głównie przez personalizację i dostosowywanie oferty, komunikacji posprzedażowej również e, do danego klienta, Mm, biorąc pod uwagę na przykład e, kategorię produktu, e, cykl życia tego produktu, e, tak, nie wiem, przechodząc do przykładów e, praktycznych, e, właśnie dostosowanie powiadomień o ponownym zakupie, e, informowanie o promocjach na dany produkt e, i rozpoznawanie przyzwyczajeń zakupowych kupującego. Myślę, że jakość obsługi klienta, zarówno jeśli chodzi o obsługę w trakcie trwania procesu zakupowego, jak i tą obsługę posprzedażową i gwarancyjną. To jakby jest e, pierwsza wytyczna. E, Właśnie łatwość e, robienia zakupów już w ogóle, biorąc pod uwagę też e, U X danej strony, na której e, klient robi zakupy, czy aplikacji. Mm. No a do tego, do tego też e, cena, e, koszty potencjalnej dostawy, e, szerokość e, możliwości, jeśli chodzi o sposoby płatności, e, sposoby dostawy i zwrotów potencjalnie też.